Teraz powiem Ci o moim scenariuszu lokalnym wzrostowym, ponieważ w pierwotnym moim scenariuszu zakładałem, że zobaczymy spadki do tej strefy. W kolejnym update'cie informowałem traderów Akademii, ale również, jak widzieliście na moim Xie, o tym, że spodziewam się spadków tutaj w grudniu. Nie bez powodu w grudniu, ale w szczegóły tutaj nie będę wchodził. W każdym razie spodziewałem się tutaj w grudniu i postawiłem tezę, że w grudniu zobaczymy właśnie dołek w tej strefie. Jeżeli faktycznie tak będzie i zobaczymy aktualnie podbicie, w grudniu zobaczymy dołek, to spodziewam się, że ta strefa tutaj będzie strefą na kontynuację ruchu spadkowego. Mamy breaker block, w którym utworzył się poziom fair value gap, co jest klastrem potwierdzeń z struktury spadkowej. Także silne poziomy oporu podaży będą w mojej ocenie znajdowały się właśnie w tych poziomach, czyli okolice 96 do 103 tysięcy dolarów.